Cześć! Ja jestem Games i dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z gry Ratchet & Clank. Dzisiaj kontynuujemy, oczywiście jesteś właśnie z strony FoxThePlayer, wiadomo. I dzisiaj kontynuujemy grę. Dzisiaj idziemy na planetę Arydia, którego w poprzednim odcinku mieliśmy odblokowaną, ale niestety nie poszliśmy dlatego, że nie mieliśmy gadżetu, a teraz, że gadżet posiadamy, to idziemy na planetę. Mam też odblokowaną drugą planetę, czyli Eudora, ale my pójdziemy na Arydię, dlatego że mamy tam odszukać Skida McMarksa i oczywiście też agenta Skida McMarksa. Więc idziemy na tego. Mamy oczywiście location Skid McMarks i find Skid Agent, czyli musimy odszukać agenta i odszukać i zlokalizować Skida McMarksa. Trudno mi to wymówić, ale dobra. Idziemy na następną misję. No oczywiście, jeśli chodzi oczywiście, no to dzisiaj ten filmik, który nagrywam, no to nagrywam to późną porą, więc jutro, czyli kiedy to nagrywam właśnie, to jutro właśnie będzie odcinek. Spróbuję wam to jak najszybciej dodać. I teraz to będziemy pierwszy skill point w tej grze. Oczywiście ci mówiłem wam, tej gry nie będziemy kończyć pełnoprawnie na 100%, bo niestety nie do końca znam lokalizację śrubek i skill pointów, ale zrobimy najpierw skill point. Zrobimy oczywiście, musimy zniszczyć 5 latających statków, które latają tutaj. Tutaj będzie to proste, to będzie laserem. O kurde, ajaj, to jest słaby zasięg tej broni. Damy radę. Chyba. Musi przelecieć jeden statek jak blisko mnie. Jak wcześniej. Okej. Jeden mamy. Jeszcze jeden i będziemy mieli chyba 2 lub 3 miałem zniszczyć, jak nie pamiętam, bo to kiedyś. No, kurde. Ajajaj. Prawie. Słabo mi idzie, ja to no. Może sobie też sobie troszkę inną, może sobie trochę wykupić sobie naboi, bo mogę sobie stracić. Okej. I jeszcze ostatni. I ta muzyczka jest świetna. Ja już tą muzyczkę znam. Też jeśli chodzi o te muzyki, no to biorę zawsze do szkoły idę, to zawsze biorę sobie, włączam jaką muzyczkę z Ratcheta, tego pobrane mam na Spotify i słucham po prostu.
Bo jestem fanem wielkim Ratcheta, więc tutaj też muzyka też po prostu uwielbiam. O, i mamy skill pointa sobie tego, więc super. Oczywiście mamy, gdzie mamy iść. Mamy dwa drogi, więc możemy iść tędy lub tędy. Oczywiście my pójdziemy tamten... Kurde, zapominam zawsze, nie wciskając kółka. Widzicie, jak to wygląda sytuacja z nabojami.
I got some great bargains for you today.
I nie będziemy nic kupować najlepiej. Mamy oczywiście tutaj tą broń, będziemy oczywiście sobie właśnie na planecie, więc tutaj przejdziemy się tędy. Mamy oczywiście tutaj misję do zrobienia. I widzimy Skida Marksa.
It's him, Skid McMarx.
That man from the Infobot.
In the flesh, little dude. You guys get a load of that epic space battle I was in?
We saw you screaming for help.
That was like a war cry. My agent and I got ambushed on the way to hoverboard practice.
Did he survive the crash, sir?
Yeah, he's okay, but I've had a little trouble getting back to my ship due to my sprained ankle.
Oh, come on.
If you can take out all the sand sharks, I just might have a spare hoverboard for you.
We'd love to help you, Mr. McMarx, but Ratchet and I need to find Captain...
One of your boards? I've always wanted a decent hoverboard. Well, all right. You just keep that foot elevated.
Okej. No i oczywiście mamy zadanie od Skida McMarksa. Musimy oczywiście zrobić Sand Shark, czyli oczywiście piaskowe rekiny, które w tej grze oczywiście mamy do załatwienia. Oczywiście jeśli chodzi o tą sekcję, to nie jest trudne. Tutaj mamy oczywiście załatwiliśmy tutaj następnego. Ja tutaj mogę powiedzieć, że znam lokalizację wszystkich złotych śrubków i wszystkich właśnie zdobytych właśnie tych złotych śrubek i właśnie też i skill pointów, więc tutaj na tej planecie dam radę zdobyć to nie tak na 100%, ale spróbujemy oczywiście zdobyć. Troszkę tak jeszcze poprawię ten mikrofon, żeby trochę lepiej. O, to będzie lepiej mnie słyszeć. Chyba lepiej. Czekajcie, sobie sprawdzę tylko. Tak sobie. Halo? Dobra, dobrze jest. Przepraszam, ale musiałem sprawdzić, bo no wiadomo, też nie chciałbym, żeby dźwięk w mikrofonie tej był słaby, więc tutaj wolałbym tutaj sprawdzić dobrze. Ok, i tutaj będziemy mieli jedną złotą śrubkę. I tutaj będziemy mieli lokalizację tego zdobycia już niedaleko. Tutaj wam pokażę. O Jezu, dobra. Dobra, zapominam, trochę inaczej to wygląda. Tutaj mamy pierwszą złotą śrubkę. Oczywiście zdobędziemy to od razu, za pierwszym razem. Więc tutaj na spokojnie.
Tutaj muszę przypomnieć sobie, muszę sobie pamiętać, że to inaczej jest trochę. Dobra. Okej, załatwieni. Bardzo szybciutko. No i idziemy dalej. Jeśli chodzi o tą planetę, to bardzo wspominam sobie tą planetę bardzo i to bardzo dobrze, dlatego że jeśli chodzi o tą planetę, to jedna z moich ulubionych planet w serii Ratchet Clank. No i zdobywamy następną złotą śrubkę. To będzie nasza już niektóra złota śrubka w grze, ale jak mówiłem, no to ja tutaj nie do końca wam pokażę wszystkie lokalizacje tych złotych śrubek, bo wiadomo, gra nie jest oczywiście na moim kanale pokazywana na 100%, ale na kanale u Sarcza, który nagrywa tą serię, u niego zobaczycie cały let's play na 100%. I oczywiście tutaj, jeśli chodzi o to, tutaj właśnie musimy iść na górę. To mamy następne przejście, oczywiście zaraz tam przejdziemy, musimy iść na górę, żeby tam przygotujemy parę Pyrocitor. Znowu, następny z przeciwników. Okej. To jest następny. A, bo tu jeszcze jest gniazdo, to nie widziałem. Okej. Załatwiony. Bierzemy oczywiście śrubki. O, mamy do blastera, super. A, oczywiście śrubencje. Jeśli no, chodzi o te bronie, to będę wykopywał wszystkie, próbował. No ale wiadomo, nie do końca. Dobra, idziemy dalej. I mam tutaj następnych przeciwników. Oczywiście, kurde, by się przydał teraz nowy dudnik z najnowszej części, ale no niestety z tego nie mam. O, i w ten mogę sposób nawet zarabię sobie śrubki za takiego, powiedzmy to, niszczenie ich, ale nie będziemy tego robić, bo musimy się załatwić wszystkich przeciwników.
Here, man, catch.
A brand new Z3000! You can't even buy these!
Well, I gotta bail. Catch you dudes at the hoverboard races.
You've just acquired a Gadgetron Z3000 hoverboard. Use your new hoverboard at the racetrack in Blackwater City on planet Rilgar.
No właśnie, zrobiliśmy sobie hoverboarda, który... I to taka latająca deska, którą w tej grze mamy. I tą deskę, i w tej to używamy na planecie Rilka dopiero, i więc na planetę Rilka oczywiście przylecimy, ale to dopiero już w następnym odcinku, dopiero, no nie wiem kiedy dopiero, no ale na pewno będziemy w tej planecie, bo jeśli tutaj mamy, no to wiadomo, będziemy musieli do tej planety tak czy siak przylecieć, więc oczywiście wiadomo. Idziemy dalej. Tutaj muszę sobie... Dobra.
Okej. Szybciutko. Co dalej tutaj mam? Trzeba najlepiej zabrać sobie tych naboi, bo przyda się. No i idziemy dalej. Oczywiście Skidmark Mark się z nami pożegnał i oczywiście odeszedł w swoją stronę, więc tutaj no niestety go już nie spotkamy w tej grze. Ale jeśli chodzi oczywiście o serię Ratchet Clank, no to no Skid Marks jest oczywiście też rozpoznawalną postacią w serii Ratchet i Clank, więc tutaj na pewno jeszcze oczywiście w następnych częściach powróci. Jak to wygląda sytuacja z nabojami?
I got some great bargains for you today.
Czy kupować coś? Myślę, że nie będziemy kupować, bo sobie mamy naboje oczywiście w grze. Więc tutaj nam się nie przyda teraz. Więc idziemy dalej. Idziemy na planetę. Jezus, myślałem, że input lag. Oczywiście, no i znowu lagi w gry. Przepraszam za to, ale no tutaj nie do końca emulacja konsoli jest taka dobra, jeśli chodzi o grę, bo tu widać, że raz FPS-y mają te input lagi, ale no niestety też nie moja wina. Dobra, idziemy dalej. No oczywiście wezmę sobie Bomb Glava. Okej, tutaj najbardziej w tej części jeśli chodzi o strzelanie, no to wiadomo, też nie do końca tutaj strzelanie jest nowoczesne w tej części. No bo jak mówiłem, no, jeśli chyba ktoś wie albo nie wie, no to pierwsza część Ratchet i Clanka wyszła, wiadomo, w 2002 roku, ale strzelanie w tej części nie do końca było jeszcze nowoczesne. Tutaj właśnie w następnych częściach, czyli bardziej w drugiej części, dali nam tryb strafe'owania, czyli strzelanie na boki, więc tutaj bardziej jestem przyzwyczajony do tego, ale no i też tutaj w tej części nie mam z tym kłopotów. Ale mam tutaj przeciwników tych, ja najbardziej na nich to lubię używać Predatora. Ale też i tak się nawet bez tego strafe'owania, czyli chodzenie na boki też mi to przeradzi, bo jestem trochę przyzwyczajony do tych nowszych części Ratchet i Clanka, bo no powiedzmy no to szczerze, najbardziej którą część gry ograłem, to ograłem Quest of Beauty i właśnie z 2016 roku, którego najbardziej zapominam. Dobra, mam tutaj w dwie strony. Musimy iść, możemy iść tutaj i naszym celem, poczekajcie, jak to było, pod X-em musimy sprawdzić tam miejsce, gdzie Swingshot i odnaleźć Skida właśnie Skida agenta, więc tutaj trzeba tam pójść. Wiadomo, przejdziemy. Który mamy iść? Tamtędy, dobra. Tutaj, tędy? Już się gubię w tych sekcjach, dobra. Przejdźmy na chwilę tutaj.
No i muzyczka, którą też znam z intra, z Uncharted, którego może znacie. Ok, musimy wziąć slingshot i tutaj też jest też inaczej trochę niż w wersji z 2016 roku lub w innych częściach. Tutaj musimy w kole wyboru. Tutaj, aha, super, zginąłem. Spadłem znowu, dobra. Przejdziemy. I oczywiście też ze slingshotem będzie jeden skill point, więc tutaj zrobimy to. Chciałem sobie zdobyć. Więc tutaj też chodzi o to, że jeśli chodzi o zdobywanie platyny w tej grze, to na pewno u mnie będzie, bo chciałem sobie... A. O Jezu, spadłem. O Jezu, nie chcę się usiąść. Super. Ale muzyczka jest świetna tutaj do gry. Naprawdę tutaj muzyczka jest tutaj naprawdę fajniutka. Jeśli chodzi o soundtracki w tej grze, no po prostu w grze Ratchet & Clank wiadomo, soundtracki naprawdę mi się mega podobają, jeśli chodzi o grę. Bo jeśli chodzi o serię Ratchet & Clank, to wiadomo, ja oczywiście soundtracka, takich soundtracków znanych to dużo znam, bo no, najbardziej moją ulubioną piosenką to jest Planety tej, czyli oczywiście z Arydi, ta właśnie z tej sekcji slingshotowej. No i to jest oczywiście piosenka, której można powiedzieć, oczywiście ładnie, wszystko się zniszczyło. Po prostu uwielbiam te soundtracki w grze Ratchet & Clank, bo dlatego, że one są naprawdę takie humorystyczne i te takie zapamiętane troszkę w ucho. Najbardziej przypominam sobie te pierwsze trzy części, które ogrywałem, albo nie ogrywałem, bo pierwsze trzy części znam, czyli tę pierwszą Going Commando i to drugą częścią, ale nie. O, i teraz zaczynamy. No i oczywiście. No i tu mieliśmy skill point bez dotknięcia ziemi. Znaczy tam tych śrubek nie będziemy zbierać, bo no nie będziemy tego. I mamy gadżet, czyli bardzo ważny gadżet w tej grze.
Yes!
Zdobyliśmy Trespasser, czyli gadżet, który używamy do zdobywania, ale czekajcie, sobie to jeszcze tą śrubkę sobie. Mamy złotą śrubkę drugą, chyba lub trzecią, nie, drugą, a trzecią to będziemy, jest ich cztery. Wiecie, co muszę sobie screenshot. Muszę tutaj idealnie poczekać.
Kurde, chcę... O, w końcu udało się. I Trespasser jest to taka rzecz, która możemy użyć i to do takich miejsc tutaj, co widzicie.
Lasers are mounted on each ring of the Invincilock. Aim the lasers at the receptors on the outside ring to turn them green. All receptors must be green before the Invincilock.
Tak. Widzieliście, o co chodzi. Oczywiście są takie zagadki, które w tej grze są dość trudne, jeśli chodzi o to. No tutaj bardzo tutaj mogę powiedzieć, że z tymi zagadkami nie będę miał kłopotów, bo powiem, no, one są dość dla mnie, powiem, no, proste, jak na te czasy. Powiem, no, kiedyś co miałem zagadkę, to miałem gorzej z zagadką właśnie w jednej z misji, ale i też oczywiście inna sekcja w tej grze jest jeszcze coś trudniejsza, ale dam radę. Spróbuję tutaj tego przeciwnika załatwić. Najlepiej ich oczywiście atakować kluczem lub wiadomo, dwoma bombami. Idziemy dalej. Dobra. Dobra, mamy oczywiście. Okej. Spokojnie, dajemy radę. Idziemy. Raz, dwa. Dwa bomby się przydadzą zawsze. Zbieramy jeszcze oczywiście trochę śrubek, jak zawsze. Bo co? Lepiej nie mieć tych więcej i oczywiście idziemy dalej. Mam około 6000 śrubek, 6058, więc tutaj naprawdę zainwestuję później na nową broń. Idziemy dalej. Zawsze tutaj lubiłem rzucać kluczem w tej części, nie wiem czemu, ale w tej części jakoś... Dobra. Tutaj trudności z tym najbardziej z tym, że trzeba zmieniać broń jeszcze w czasie rzeczywistym, więc musimy tutaj zbierać. Biorę sobie śrubki, bo przydadzą się około 6260, więc naprawdę dużo. Jak na coś, no to oczywiście przyda się. Dobra, idziemy dalej. Ja sobie w tego przeciwnika. Dobra. Idziemy dalej. Dobra. Myślałem, że oczywiście wybuchnie na mnie, ale jednak nie. Dobra. Idziemy dalej. Jeszcze zbieramy śrubki następne. I tu jeszcze ostatni. I będziemy mieli tutaj oczyszczony taki teren. Ok. No oczywiście będziemy blisko już niedługo końcówkę misji będziemy mieli.
Więc super. Muszę iść tutaj dalej. Więc tutaj przechodzimy. Tutaj tego pewnie tracimy. Kula. Ok. Za chwilę do was dołączę. Czy muszę na chwilę zrobić cięcie. Pod to było? Pod F9. Dobra. Jestem, oczywiście musiałem zrobić cięcie małe. No oczywiście, jeszcze sprawdzę, to nagrywa. Ekran tak nagrywa. Musiałem na chwilę zrobić cięcie małe, bo się tutaj mama do mnie przyszła. Więc tutaj chciałem, żebyście słyszeli mamę, więc tutaj zrobiłem cięcie. No i możemy kontynuować. Idziemy dalej, więc tutaj jesteśmy już w końcówce tej misji, więc tutaj, o, wiecie, idealnie. Zbieramy sobie śrubki, zbieram się jeszcze więcej. Idziemy dalej. Raz, dwa. Tam mamy jakieś przejście, tak, mamy tam przejście, jeszcze tam przejdziemy. Przydają się naboje do broni, przydadzą się jeszcze one, bo to się przydadzą jak najwięcej tych naboi. Muszę tutaj uważać na tego. Okej, udało nam się przejść i zdobywamy następną śrubkę, czyli już trzecią w tej planecie. A ostatnią będzie można byłoby zdobyć dopiero kiedy będziemy mieli odpowiedni gadżet właśnie niestety w grze, bo jak była mowa, niestety kilka sekretów się nie da zdobyć dopiero jak będziemy mieli odpowiedni gadżet, to będziemy. Okej. Dobra, przeszliśmy. No i spotkaliśmy, mamy Skida tego agenta Skida McMarksa. Znaczy tutaj, o właśnie, to jest miejsce, gdzie jest zdobycie właśnie tego następnej złotej śrubki, ale to dopiero za jakiś czas i idziemy tutaj do agenta.
No signal whatsoever. This downtime is killing me.
Do you need medical attention, sir?
Don't be so literal, son. The problem is I'm stranded on this backwater planet and my star client is nowhere to be found.
Hey, we saw you on that info bot. You're Skid's agent.
Was Skid's agent. Haven't seen him since our ship crashed. And an agent without a client is like a flea without a dog. Say, you look like an athletic kid. If you can bring back the championship prize from the hoverboard races in Blackwater City, I'll make you my next star.
We have no time for trivial matters, sir.
I could be the next Skid McMarx.
No właśnie i właśnie spotkaliśmy właśnie agenta. Jak patrzę na tego agenta, to zobaczcie, jaki on raczej jest niski, jaki agent jest wysoki, naprawdę on wysoki jest mega. Ale spotkaliśmy się z agentem Skida, który jest, powiedzmy to tak powiedział, że jest byłym agentem Skida, tak można powiedzieć, że już dla niego nie pracuje. No i właśnie ma być nowym agentem dla Ratcheta, właśnie dla Ratcheta, który właśnie kiedy wygra wyścig Ratchet na Blackwater City, no to właśnie wygra, no to będzie dla niego takim agentem, więc tutaj zobaczymy, czy tak będzie. Ja oczywiście ode mnie to będzie wszystko, bo no już jest też godzina późna, więc chciałbym sobie następny odcinek sobie wrzucić jeszcze jak najszybciej, czyli już jutro. A jak mówiłem, już następne odcinki już się spodziewajcie codziennie, bo jak mówiłem, przez ten mój nowy mikrofon, przez ten mój nowy mikrofon, który mam, no to już w końcu będę mógł wam normalnie komentował nie tylko na PC, ale i też na konsoli, więc już też się co niedługo spodziewajcie też może pierwszego odcinka z innej gry, której będę nagrywał, nie tylko z Ratcheta, ale i też, powiedzmy to szczerze, może i też z takiej gry, której mam w planach. Ode mnie to wszystko właśnie, bo która to godzina? Jest to godzina 23:40, więc już oczywiście muszę spadać. Ode mnie to wszystko, widzimy się w naszym odcinku z gry Ratchet & Clank, więc miłej nocy dla was wszystkich oczywiście i widzimy się już w naszym odcinku. Pa pa!